Madzia, nie? Nie. Ja zamówiłam motorki.
Ale się tłumaczy.
Musimy dołączyć. Dołączymy, tak, tak, tak. Ja wezmę, ale nikt nie wejdzie, czy to biorę. Będzie to, będzie to fajne.
Lepiej nie mów, a nie mówię. Koszenie ci.
To koszenie może
No wieczorem może padać. Wieczorem może padać.
Zdenerwowany, zdenerwowany, zdenerwowany. Kręcamy.
Paweł zrobić.
Sobie była przed prosto.
Jak my później na to wyrzucałam pokój, oczyściłam piec. On mi powiedział, że nie wolno mi Ale to nie wolno ci. Ja mówię,
Tak?
Za kwarantunnę. Życie.
Proszę bardzo, idziemy.
No bo gorąco bardzo, mnie duszno. W tamtym roku było tak.
Ciekawe, czy tu gości nie ma państwowej, bo to jest Nie, nie zrobiłam. Zrobiłam?
Witam serdecznie wszystkich przybyłych gości na dzisiejszych obchodach Europejskiego Dnia Godności Osób Niepełnosprawnych Intelektualnie, zorganizowanych przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie oraz Stowarzyszenie Otwartych Serc Aktywnych Kobiet w Olkuszu. Witam serdecznie księdza proboszcza Mieczysława Miarkę. Witam pana Jacka Osucha, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Witam pana Kazimierza Czyża, dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Olkuszu. Witam panią Danutę Mączka oraz pana Arkadiusza Dudek, współorganizatorów dzisiejszych obchodów. Witam pana Jacka Imielskiego, naczelnika Wydziału Rozwoju i Promocji Miasta i Gminy Olkusz. Witam pana Łukasza Kmitę, dyrektora Biura Poselskiego pana Jacka Osucha, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Witam panią Iwonę Cebo, dyrektora Domu Pomocy Społecznej w Olkuszu. Brawo. Witam panią Ewę Rosiek, dyrektora Ośrodka Rehabilitacyjno-Edukacyjno-Wychowawczego w Wolbromiu oraz pan, panią Annę. Witam panią Annę Kosulską, prezesa Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Olkuszu. Witam również pana Marka Kulawika, kierownika obiektu sportowego Czarna Góra. Witam seniorów z Domu Pomocy Społecznej, rodziców, instruktorów i uczestników warsztatów terapii zajęciowej Klucz Olkusza Wilgoty Wolbromskiej, Środowiskowych Domów Samopomocy, Oraz Ośrodka Rehabilitacyjno-Edukacyjno-Wychowawczego. Witam również pedagogów i młodzież ze Szkoły Specjalnej w Olkuszu. Witam przedstawicieli Przeglądu Olkuskiego oraz portalu Olkuszanin. Dziękuję serdecznie panu Dariuszowi Murawskiemu, dyrektorowi Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz y, pracownikom za udostępnienie i przygotowanie obiektu. To choroba, która może zdarzyć się w każdej rodzinie, może dotknąć każdego z nas i nie należy się jej wstydzić. Powinniśmy dążyć do tego, aby dzieci, ludzie dorośli, dotknięci niepełnosprawnością, byli otoczeni miłością, aby napotykali na swojej drodze szczęście i akceptację. Dla osoby niepełnosprawnej godność to wielka sprawa, to możliwość nauki, pracy, bycia potrzebnym. Każdy z nas tego pragnie i ma prawo czuć się szczęśliwie. Osoby niepełnosprawne są i powinny być traktowane jak osoby sprawne, z godnością i szacunkiem. Niepełnosprawność fizyczna czy intelektualna, tak jak kolor skóry, wyznanie czy poglądy polityczne, nie powinny być przyczyną dyskryminacji. Europejski Dzień Godności Osób Niepełnosprawnych Intelektualnie zaistniał po to, by uzmysłowić nam, że ci ludzie tak
On mówi autografy, wie pani, to jest nie taka łatwa sprawa. Na wagę złota.
Ma pani coś do picia?
Zaraz nalejemy, zaraz nalejemy jeszcze.
Chce pani, tak? Bardzo proszę. Oczywiście. Już nalejemy.
E, pan, kto tam jeszcze jest kierowca?